Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Od Kmicica do Szlachcica, czyli turniejowych na naszej polskiej mapce Jura. Jest to pierwszy oficjalny mecz na rozdzielczości cztery K, w sensie ja gram na tysiąc czterysta czterdzieści p po zmianie sprzętu, film, który mam nadzieję widzieliście, który wrzuciłem wczoraj, więc od dzisiaj możecie w każdym moim filmie oglądać w dużo lepszej jakości, w dużo lepszej rozdzielczości cztery K. Co tutaj chłopaki robią? Stoją, czekają, no dobra, to ja sam wjeżdżam, tam jest jeden na górze, no właśnie. Plus jest taki nowego sprzętu, że będę mógł dostawać w mordę w lepszej rozdzielczości, w lepszej płynności. Tak jak tutaj moi po kolei zostali wybici. Oni chyba mnie teraz spuszują, co? Jak wybili resztę. Oho. Dobra, z kosy go bierzemy. Nie, nie, nie chciał walczyć z kosy. To uciekamy. <laughs> U. Widzicie, jak teraz w jakiej ładnej, w ilu F P S-ach, w jakiej ładnej rozdzielczości dostałem w heada? O to chodziło przy tych wszystkich moich zmianach. Nice. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Także kolejne zmiany, które mnie będą czekały, to muszę wymienić nowe dyski, później się weźmiemy za nowy mikrofon, nowy statyw, nowe oświetlenie, być może coś zrobię z tą moją ścianą z tyłu, może coś tam zrobimy też, żeby to wszystko ciekawiej wyglądało, więc zmiany, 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 moi drodzy. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. I kolejny news jest taki, że jestem w kontakcie z twórcami tej mapy i z mapy Jura oczywiście. Jesteśmy wstępnie umówieni na jakiś film, jakiś materiał z właśnie z omawiania tej mapy, z tego, jak ją tworzyli w ogóle. Kiedyś parę lat temu zrobiłem taki film z twórcą mapy Jungle, z Michałem, nie wiem, czy pamiętacie, to była mapka do Danger Zone'a. Więc prośba moja do was jest taka, że jeśli macie jakieś, jakieś tematy, pomysły, które chcecie, chcielibyście, żebym poruszył w takim filmie, żebym z nimi o tym pogadał, jakie pytania zadał, to, to piszcie mi w komentarzach, ok? I jakby przygotujemy sobie parę tematów, będziemy dokładnie wiedzieli, o czym, o czym nagrywać, o czym robić film. Wychyli? No on tu jest tuż obok. Przeżył to, no. Serio? Jejku.
Last is here.
B czyste, B czyste.
Nie wiem, jak ja, jak ja to robię, że jeszcze żyję w obydwu tych rundach przez tyle czasu, ale miałem dużo dla was wieści na początku, dużo rzeczy chciałem opowiedzieć, pogadać, więc na tym się bardziej skupiałem niż na grze jako tako. Więc myślę, że wszystko podsumowałem. Jeśli chodzi o moje sprzęty, podsumowałem wam to, jaki chcę zrobić film, przeprowadzić taki mini wywiad właśnie z twórcami tej mapy, więc dawajcie mi znać, jakie byście mieli pytania do twórców tej mapy, jakie byście mieli, co, czego byście się chcieli dowiedzieć, co byście chcieli, żeby w takim filmie się znalazło. I hate. Nice. Jest ty! On to już skrócił, ja cały czas patrzyłem wokół. No nieprawdopodobne. Ja myślałem, że on rzucił tego decoya i tam się schował gdzieś. Nie wiem, jak jeszcze z nim minąłem. Dobra, to był chyba ten, co mnie zabił. Mam mega dobrą drużynę. Bardzo dobrze chłopaki grają, więc nic w ogóle nie musimy rozmawiać, ale każdy wie, co robić, każdy wie, o co chodzi. No i u nich ziomek wyszedł i poddali mecz, więc lecimy drugi, szybko z drugim. O, nawet nie pokazywał mi żadnych animacji, więc nie wiem, czy dostałem jakąś rangę. Dostałem. Gold trzy. Jakby wróciło mnie do menu, zanim była ta animacja ładowania. Więc lecimy z, z kolejnym na mapce Jura.
Siema, Mervo.
O, siemaneczko. Pozdrawiam Polaków. Także cóż, poprzednio sam miałem taką sytuację w meczu, że ziomek z teamu wyszedł i później graliśmy w czwórkę. Teraz tak zrobili u przeciwników. Niestety takie nowe mapki mają to do siebie, że czasami ludzie wchodzą, grają jakiś tam pierwszy czy drugi raz, nie radzą sobie, frustrują się i wychodzą. Więc y, niewiele rund mam tak naprawdę mam do pokazywania z tamtego meczu, bo szybko to wszystko poszło. Be a lot. Gdzie tu się schować? Dobra, ja zagram bezpiecznie i poczekam na moich na, rota- na rotację.
Każdy po...
Nie będę siedział w B S-ie. Mogą jeszcze pójść do C T. Myślałem, że ja to trafiłem go. Au.
Sorry, sorry.
Behind. Mid, mid, mid. One guy. Szkoda, że dostałem heada od mojego, bo miał trochę więcej H P. Bym się czuł bezpieczniej. Auć! I bym takiego jednego heada z Glocka jeszcze my chyba myślę przeżył.
Mordo, oglądamy cię, ale że będę grał z tobą, to bym się nigdy nie spodziewał.
Że czego by się nie spodziewał? Jeszcze raz?
Że, że będę z tobą grał.
A, miło mi, dziękuję.
<laughs> Tu mnie...
Jeden po ryju.
Do prawej jeszcze był.
Bomb mid.
Za tobą.
Uuu. siedemdziesiąt siedem w pięć, ale mi heada od razu pierwszym pociskiem trafił. No info? Nikt nic się nie odezwał, że na A plantują?
Nie wiem, którędy przy...
Ale fart! Dobra, jest asysta.
Po headzie, po headzie osoba.
Mają dwóch na jednego.
Side.
Left, orange, left, left, left. Nie wiem, czy to jest Polak, czy nie. Nie byłem pewien. Uciekł mu już tam daleko. Uciekł mu. Nice. No nie ma czasu chyba. Chyba mu zaczęło pikać, nie wiem, czy zdąży. No. Oj. A ja miałem defa, nie? Miałem kupionego defa, tylko tam wcześniej zginąłem. Nie, nie podniósł po mnie, nie sięgnął, ale też nie wiedział.
Ja,
No i, no i wchodzą, a już chyba. Nie mamy ciągle paki, nie? Więc ja też jeszcze czekam. No mamy dwóch na dwóch. Bomby nie ma. Jest bomba. Nie wiem, czy mam szansę to odbić w ogóle. No może mam. Tu jest bomba.
raczej to.
Co?
Ta, słyszałeś, słyszałeś prawo. sto procent. Ta. Masz.
Może się uda. No nie, no pół sekundy. Ale przegrywamy te defy wszystkie chamsko. Tak mi mało def zabrakło teraz. Już byśmy mieli dwie rundy więcej, już by zupełnie się ten, inaczej ten mecz układał, no. Jakby mój ten granat wszedł, gdyby tam się nie odbił od, od ściany. Wow. Flash. Need a lot. Nie ma jak tego pilnować. I go back blue. Serio ciężko to pilnować, bo... Okej, okay, ma bombę.
Jest blisko, blisko. Close. Szedł na heaven.
Mid to B. Co on tam robił jeszcze jeden? Mid to B, I think both. No, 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 no. Two going A. One mid, one going A. Two A, two A, two A. Musisz jednego chociaż zabić, ziomek. Nice. Dobrze. O, ja wszystkim pięciu zadałem obrażenia.
Mamy to.
Two C T. Orange, orange.
Tu ktoś mi mignął, anyway. Tu jest blisko. Chowajcie się. Blisko jest. C T. Jak my to jeszcze ugraliśmy? trzech na pięciu przecież było. No nie wiem, co się wydarzyło tutaj. Co tu się wydarzyło? trzech na pięciu mieliśmy. Ja myślałem, że po rundzie jest. Oj.
It's A, A, help.
Ej, long, a lot, a lot, a lot. Chłop nie chciał w powietrzu trafić z, z digla. Uuu, dajcie ace'a. Robimy na nowym sprzęcie.
Masz jeszcze tam od bramy.
Mil... No co ty robisz? No czemu mi ace'a zabrał? Ja tu tyle F P S-ów, tyle herców, tyle wszystkiego, nowy sprzęcik, szansa na ace'a, ładnie otwieramy tabelę.
Sorry, <laughs> nie ogarnąłem.
Ziomuś. Wszystkim pięć obrażenia zadałem i nie ma ace'a, no. Ci...
Ale jajca.
Ale by było na...
<laughs> Żartuję, żartuję sobie. E, no dobrze zrobił, oczywiście wiadomo, trzeba kończyć rundy, trzeba zabijać.
E, dużo fleszy przed A. A.
Ej, long.
Pomocy, pomocy. Jeszcze, jeszcze trzech. Heaven, A.
Ojejku, nie dało się go trafić! Biegał z tym M P, z makiem. W ogóle go nie spowalniałem, moje strzały, nic. Oj, w powietrzu. Błagam, pomarańczowy, ugraj to. Może to być obok, uważaj! Uważaj, no! Dlaczego na kosie?
Kuźwa. Myślałem, że będzie plancił. Kurwa, co on zrobił?
Dobra, dostał coś ode mnie. Jest asysta.
Jest. Obity jest.
Jeszcze jeden. Ale nam staka tu zrobili na tym B. Ej, bo ja już nie wiem, czy to sami Polacy są, czy, czy nie?
Tak.
Tak, sami Polacy.
Tak, tak.
Ta.
A wy wszyscy we czwórkę gracie?
Tak.
Tak.
Jo.
Ja nie ogarnąłem, ja myślałem, że tylko tu dwóch jest. Ja w ogóle nie ogarnąłem przez pół meczu. Po co po angielsku gadałem tyle czasu?
<laughs> Jeszcze mówiłem ci, w Polsce jesteś.
Też się zastanawialiśmy.
<laughs> No serio. Co, patriotycko gracie na tej mapce ciągle?
Nie, nie. Pierwszy raz w sumie ja gram.
Ja też.
Nie słuchaj, oni się kłamią.
Raszują od A, raszują od A.
Co rundę śpiewamy rotę na respie.
<laughs> To rozumiem.
Pomóż. Jeszcze od...
Tu jest fajne miejsce z tego okna, można patrzeć puszę. Nie no, to jak ja gram z czterema Polakami, to musimy to wygrać.
Jeden nam idzie.
Idę po fraga.
Jeszcze jeden.
Tak jest. Nie, słuchajcie, tak jak my gramy samymi Polakami na polskiej mapie, to trzeba to wygrać. Nie ma w ogóle opcji już teraz. Nie, nie uznaję tutaj porażki. Ani remisu.
Dobrze.
A, to się kurwa zdziwisz.
<laughs> Chylamy. O to chodzi. Mervo teraz się rozegrał.
One more.
Puszuje mi na mi. W smoku może, nie wiem.
Le
O kuźwa.
Leży w smoku Mepu.
Bity Puma Tadlaka na drzwiach, znaczy na bramie poda.
nice.
Nie wiem, co się dzieje, gdzie są jeszcze ludzie. Pięknie, słuchajcie, no i jest, jest kombaczek, łatwiutko. Mervo się rozegrał, będzie comeback. Chłopaki, full focus i za ojczyznę.
Tak jest, czekamy. Czekamy na smoki. Niech się wyrzucają, a wtedy my jedziemy z koksem.
No, tak, tak było.
Dojechał.
Jeden czy dwóch?
Dwóch.
Jednego. Widzia- Nie wiedzieliśmy.
Jak ten mołotow mi się odbił niby? Jak ten mołotow mi się... Którędy ja dostałem? Od sufitu on się odbił?
Super. Raszują od A. Raszują.
To bierzcie bombę i chodźcie B. Niebieski, weź bombę.
Dawaj, dawaj.
Jeden na dole był. Dobrze, że go trafiłem.
Jeden na plecach.
Dwóch od, od naszego respa będzie.
Dobra. To, tą rundę trzeba ugrać. Jeden lub dwóch nade mną.
Jest na B dwóch.
Blisko.
Dwóch, dwóch.
Dwóch chyba.
Za smokiem.
Nie wpadł mi ten mołotow? Tak specjalnie obok rzuciłem. Co? Jest tam smoku. Nawet go nie widziałem, żeby on do mnie strzelał. Jakim cudem dostałem?
Obity jest.
Mamy jedenastą rundę. Nieprawdopodobny comeback z naszej strony. Tak wygrywamy teraz po Terro. Może to jest mapa Terro. Ewidentnie się podzieliliśmy rolami w tym meczu. Ja ustawiam się sam tutaj na pod B i po prostu pilnuję, czy jakoś nie, nie puszują, czy coś dziwnego nie dzieje. B puszuje jeden lub dwóch. Uważaj, niebieski, chowaj się, chowaj się. I właśnie po to tu jestem, żeby dać takie info.
Na A jest, na, Negev na A.
I właśnie, moi drodzy, tak się wygrywa. Oni sobie tam we czwórkę siedzą na jakimś Discordzie czy czymś innym.
Leży.
Wchodzą tutaj. No i pięknie o to chodzi.
A. Bo my jadymy durch, synek. Rozumiesz?
Ja nie rozumiem takich.
My są ze Śląska.
Tak? Ze Śląska jesteście?
Ta.
No i pięknie, dzięki panowie.
Ulala.
Możecie
Dzięki za grę.
Dzięki, dzięki.
pozdrowić kogoś, jak chcecie.
Siemano.
Pozdrawiamy wszystkich.
<laughs> Dzięki wszystkim za oglądanie, słuchajcie, zostawicie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pierwszy oficjalnie meczyk z nowymi ustawieniami, z nowym pecetem i myślę, że zasłużenie bardzo dobry wynik. Jest Goldzik cztery, lecimy! O to chodzi. Szybciutko teraz się rangi wbijają. Co tu dostaliśmy? pięć siedem chłodziwo i skrzyneczka, nic ciekawego.